Wiadomo, większość z Państwa nawet jak przez mgłę nie pamięta, jak ten potok płynął, bo on został ujęty w kanał i właściwie pod, w kanał podziemny w latach dwudziestych w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Tutaj, prawda, jak urządzano te tereny, budowa osiedla fabryki broni i tutaj postanowiono właśnie ten potok południowy skanalizować, puścić go podziemnym kanałem i już, prawda, do, do jego ujścia, do, do rzeki Mlecznej. Potok ten, tak szczerze powiedziawszy, on wypływa gdzieś w okolicach Długojowa, tam miał dzisiejszej dzielnicy Radomia, tam miał swoje źródło i płynął właśnie tędy ulicą e, dzisiejszą Belimy Prażmowskiego i tam sobie jeszcze zbierał, zbierał mniejsze, mniejsze dopływy. Także ten teren tutaj, okolice dworca jeszcze w, na początku dwudziestego wieku, to był teren, no, dworzec leżał poza miastem poza tym, to był teren no, niezbyt, niezbyt atrakcyjny e, wizualnie, no, prawda, e, jakiś strumień mały, który okresowo, e, okresowo wylewał. Ale potok południowy dało sobie znak i właściwie to, że tutaj ten teren został no, e, troszeczkę przesuszony, ale e, zlewnia tego potoku nadal jest w dwa tysiące dwudziestym roku podczas tej burzy oberwania chmury, gdzie woda, prawda, sobie po prostu znalazła swoją dawną, dawną trasę, jak spływała do rzeki Mlecznej. Czyli tutaj park cały Planty był, był zalany i woda sobie płynęła aż tam dalej, prawda, swoimi naturalnymi, naturalnymi drogami do ujścia w Starym Ogrodzie i przy rondzie Kotlarza. Wszystko to było wtedy zalane. I proszę Państwa, tak jak Państwo zerkną sobie między tymi krzaczorami na teren przedszkola, tam taki na terenie wystaje taki grzybek, można powiedzieć, na górce. Dla niektórych no, jest to zagadka, niektórzy wiedzą, o co chodzi. Jest to no, wentylacja od szybu, od schronu, które, które były budowane w okresie zimnej wojny, a w szczególności w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy to realne zagrożenie atakiem jądrowym ze strony, w naszym przypadku Amerykanów, było, było wręcz możliwe. Takich schronów w Radomiu właśnie wybudowano w tym okresie i one znajdują się na ewidencji Urzędu Miejskiego. One w większości należą do wspólnot mieszkaniowych albo do, do szkół, w których się znajdują. W Radomiu jest sześćdziesiąt pięć takich schronów zewidencjonowanych, albo piwnic ze wzmocnionymi stropami, także w razie jakiegoś zagrożenia lotniczego, proszę Państwa, sześć i pół tysiąca Radomian może znaleźć schronienie w takim schronie. No a reszta, no nie wiem, chyba musi radzić sobie sama. Ale e, tak, tak zanim jeszcze pójdziemy na teren zakładów metalowych i zobaczymy sobie tam schron taki z prawdziwego zdarzenia przeciwlotniczy. Znowu ktoś do mnie dzwoni.
To jeszcze należy powiedzieć, że takie zagrożenie no, przeciwlotnicze i także atak gazowy, to już nasi przodkowie w dwudziestoleciu międzywojennym się czegoś takiego obawiali, bo podczas pierwszej wojny światowej po raz pierwszy użyto gazów bojowych i także wykorzystywano lotnictwo, więc to zagrożenie, więc to zagrożenie było w tym czasie, w tym czasie bardzo, bardzo realne. I w Polsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku powstała połączenia innych organizacji Liga Obrony Przeciwlotniczej i Przeciwgazowej. Bardzo ważna instytucja, która szkoliła gospodarzy domów, właścicieli nieruchomości przed jakimkolwiek no, zagrożeniem lotniczym i także uczyło, uczyła taka liga, uwaga, jak zabezpieczać piwnicę, w której mogliby się w razie nalotu lotnicz-, nalotu bombowego albo jakiegoś ataku gazowego, gdzie mieliby się mieszkańcy schronić i jakie wyposażenie należałoby w takiej piwnicy mieć w razie takiego ataku. A poza tym jeszcze Liga Obron-, Obrony Przeciwpowietrznej i Przeciwgazowej także no, przyczyniła się bardzo, no tutaj dla Radomia jest dość ważne, bo ona współfinansowano ze składek członków na przykład szkołę pilotów w Radomiu na lotnisku na Sadkowie, ale także Liga fundowała bardzo wiele szybowców i także samolotów konstrukcji polskiej dla wy-, jako wyposażenie dla wojska albo właśnie dla klubów no, lotniczych, żeby można było się szkolić w, w lotnictwie. To dobrze, to teraz idziemy na teren zakładów metalowych na ulicę Przemysłową. Tam będzie takie oficjalne nasze zakończenie. Zobaczymy sobie schron taki prawdziwy, przeciwatomowy dla, dla pracowników e, fabryki broni, aż zakładów metalowych.